Siema Wysoka, siema gmina Kobierzyce. Wielkimi krokami zbliżamy się do 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pandemia dała nam w kość, dlatego cel tegorocznego finału to płuca po pandemii. Gramy dla dzieci i dorosłych. W Polsce działają 64 oddziały pulmonologiczne, 15 oddziałów dziecięcych i 49 oddziałów dla dorosłych. I to właśnie dla nich zakupimy niezbędny sprzęt medyczny. 28 stycznia weźcie swoich najbliższych, abyśmy razem mogli zagrać jeszcze głośniej. Bardzo cieszę się, że jesteście z nami, bo to dzięki wam możemy codziennie powtarzać nasze tegoroczne motto. Tu wszystko gra OK! Odbędą się u was aż dwie imprezy finałowe. W Szkole Wysokiej wyczekujcie koncertów i warsztatów tańca ze szkołą Essence, rozgrywek szachowych z arcymistrzynią, warsztatów Lego i wiele innych. Natomiast w Kobierzycach szykujcie się m.in. na licytacje, pokazy pierwszej pomocy i oczywiście koncerty. Serdecznie pozdrawiam cały sztab i ściskam waszych dzielnych wolontariuszy. Gorąco dziękuję również pani dyrektor Halinie Frodymie za wieloletnie wsparcie orkiestry. Pani Halino, wszystkiego dobrego i wszyscy wolontariusze, trzymajcie się. Cześć, siema!